Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na wrzesień dla wszystkich osób spod znaku Bliźniąt. Zobaczmy, co do Was nadchodzi w tym miesiącu. Co nowego, co się kończy, jaka jest dla Was rada. Zobaczmy energię główną. Karta wieży. Co odchodzi do przeszłości? 7 buław. Co nowego nadchodzi? Koło fortuny. Jaka jest dla Was rada? Królowa monet. I z jaką energią kończycie czas września? Równowaga. Co w tle? 4 buławy. Cały czas będzie do Was wracała idea, pomysł, wizja dotycząca Waszego domu, stabilności, stabilizacji, tego, co sprawia, że czujecie się bezpiecznie, że czujecie się dobrze, że czujecie się spokojnie. Może być to wizja kontaktu z Waszą rodziną, z Waszymi najbliższymi. Może być to chęć dążenia do tego, żeby jak najlepiej, jak najszybciej stworzyć pewną bazę, pewien azyl, w którym będziecie czuć się jak najlepiej, jak najbezpieczniej. To może być też sprawa związana z kupnem domu, z załatwianiem jakichś formalności związanych na przykład z mieszkaniem, z wynajmem mieszkania, jakiś proces, który jest właśnie związany z domem, z bezpieczeństwem, ze stabilnością i to będzie do Was wracać, ta wizja, ten pomysł, ta możliwość zrealizowania czegoś, co jest związane z Waszym bezpieczeństwem. Natomiast energią główną jest zupełnie coś innego. To jest karta wieży, która mówi o tym, że w tym miesiącu przede wszystkim skupiacie się na jakiejś zmianie, bardzo dużej zmianie. Zmieniacie sposób myślenia, zmieniacie sposób postrzegania waszej rzeczywistości, tego, co się dzieje wokół was. Nadchodzi moment, sytuacja, która nie jest zależna od was i która zmienia wszystko. Będziecie gotowi na to, żeby podjąć się czegoś zupełnie nowego. Będziecie skupiać się na tym, żeby jak najsprawniej, jak najszybciej poradzić sobie z tą zmianą, która będzie dosyć intensywnie wpływała na waszą rzeczywistość. To nie musi być nic bardzo drastycznego, to może być kontakt z kimś, kto może wam coś powiedzieć, kto może zmienić sposób, w jaki postrzegacie swoją osobę, w jaki sposób postrzegacie swoją karierę. Coś, co spowoduje, że chcecie coś zrewidować, chcecie coś zmienić, chcecie spojrzeć na siebie, na swoje otoczenie, na swój związek, na to, co do tej pory zrobiliście w zupełnie inny sposób.
To jest wiadomość, która nadchodzi. To jest coś, nad czym Wy nie panujecie, coś, co nie jest zależne od Was i co nadchodzi do Waszego życia, co wpływa na Waszą rzeczywistość i będzie to coś, dzięki czemu będziecie mogli się odbudować, dzięki czemu będziecie mogli zacząć tworzyć coś na nowo. Będziecie mogli dzięki temu zostawić sprawy, sytuacje, które do tej pory wydawały się stabilne, które do tej pory wydawały się stałymi w Waszym życiu, ale dzięki tej zmianie, dzięki temu pomysłowi, dzięki rozmowie z kimś zrozumiecie, że to jest moment na to, żeby zacząć budować coś od nowa i te więzy, które Was trzymały do tej pory, które nie pozwalały Wam pójść do przodu, będą już opadać. To nie będzie Was już dalej trzymać. To, co odchodzi do przeszłości, to jest trzymanie się jakiegoś pomysłu, jakiegoś podejścia. Uparcie dążyliście do tego, żeby przy czymś zostać, żeby coś kontynuować, bez względu na to, co się działo do tej pory, bez względu na to, co sami myśleliście w głębi duszy, bez względu na to, co inne osoby mówiły na temat danego projektu, danej sytuacji, danego związku, jakiejś relacji. Wy dążyliście do tego, żeby to utrzymać, żeby to zatrzymać, żeby dalej to trwało. Karty mówią o tym, że ta upartość, zawzięcie i przede wszystkim chęć do tego, żeby tkwić w sytuacji, która była dla Was trudna, niekorzystna, która nie posuwała się do przodu, to już będzie się kończyć. Nie będziecie chcieli dalej tego kontynuować, nie będziecie mieć w sobie wystarczająco siły, żeby to dalej robić. Karta wieży pomoże Wam się od tego uwolnić, pomoże Wam zacząć robić coś zupełnie nowego, coś zupełnie innego, o czym też mówi karta Koła Fortuny. Jest to bardzo ciekawe zestawienie i ta karta wieży wygląda jako energia, która Was wyzwala, która pozwala Wam się pozbyć czegoś, co było dla Was ciężarem, co tak naprawdę chcieliście zakończyć i w gruncie rzeczy jest to bardzo korzystny splot okoliczności i wydarzeń, dzięki któremu będziecie mogli wyzwolić się od czegoś, co było dla Was toksyczne, co było dla Was nieprawidłowe, co było dla Was bardzo nierozwojowe. Karta Koła Fortuny mówi o tym, że otwierają się nowe możliwości, otwierają się nowe szanse na rozwój. Będą pojawiały się bardzo ciekawe osoby w Waszym życiu, bardzo ciekawe propozycje pracy czy współpracy, w zależności od tego, czego potrzebujecie. Każdy z Was potrzebuje rozwoju w trochę innym kierunku. Niektórzy z Was będą myśleli tutaj głównie o sprawach relacyjnych, o sprawach romantycznych i ta karta zapowiada w tym przypadku, że będziecie spotykać osoby, które są dla Was bardzo atrakcyjne, w pewien sposób są Wam pisane, dzięki którym będziecie mogli się rozwijać, będziecie mogli zacząć poznawać zupełnie nowe aspekty życia towarzyskiego.
Dla tych osób, które są zainteresowane sprawami materialnymi, które są zainteresowane sprawami zawodowymi, to jest pojawienie się nowych możliwości pracy, współpracy. To będzie szansa na to, żeby się dokształcać. Będą pojawiały się bardzo niespodziewane, bardzo pozytywne sytuacje w Waszym życiu, szanse na to, żeby pójść w kierunku, który do tej pory był niedostępny, który był dla Was zbyt ryzykowny do tej pory, a te możliwości we wrześniu będą same do Was przychodziły. Sami będziecie widzieć, że wszystko układa się zupełnie inaczej niż do tej pory i te możliwości, te nowe opcje same będą się pojawiać dla Was. Te dwie karty, karta wieży i karta Koła Fortuny, są kartami wielkich arkan, zapowiadają duże zmiany, zapowiadają sporą rewolucję w Waszym życiu i zapowiadają razem swego rodzaju wyzwolenie od czegoś, co było dla Was trudne i co Was trzymało bardzo w ryzach. Rada dla Was. Królowa Monet. Ta karta mówi o tym, żebyście zaufali jakiejś osobie, która ma wysoką pozycję w pracy. Może być to osoba o wysokim statusie materialnym, która jest Wam bliska, która jest Wam bardzo przychylna, która chce Wam coś doradzić, która chce Wam pomóc. Możecie mieć kontakt z taką osobą właśnie w tym miesiącu. Karty Wam mówią o tym, żebyście zaufali tej osobie, żebyście otworzyli się na nią, dlatego że będzie miała bardzo ciekawe propozycje dla Was, bardzo ciekawe pomysły, będzie miała bardzo konstruktywną rozmowę, będzie chętna do bardzo konstruktywnej rozmowy. Będziecie mogli się rozwinąć dzięki temu, będziecie mogli pójść w kierunku, który jest dla Was najlepszy. Ta karta na tej pozycji może też mówić o tym, że warto mierzyć wysoko. Karta Królowej Monet zapowiada, że warto sięgać po pomysły, idee, szanse, które są pozornie niedostępne. To są marzenia o bardzo dużym sukcesie finansowym i materialnym. Karty namawiają Was do tego, żebyście nie odpychali od siebie tych myśli, żebyście nie odpychali od siebie tych pomysłów, ani tych możliwości rozwojowych, które będą się pojawiały w tym miesiącu, dlatego że dzięki nim będziecie mogli wybić się, dzięki nim będziecie mogli pójść do przodu w kierunku, który jest dla Was wymarzony, który jest dla Was spełnieniem marzeń i marzenie o wysokim statusie materialnym nie jest czymś, co powinniście od siebie odrzucać, nie jest czymś wstydliwym i nie jest czymś, co powinniście w sobie tłamsić. Otwórzcie się na nowe, otwórzcie się na możliwości rozwoju, otwórzcie się na nową współpracę, na nowe pomysły podjęcia pracy.
Będzie to czas dużych zmian, dużych możliwości poznawania osób, które mogą Wam służyć radą i które mogą być dla Was bardzo pomocne. I pod koniec miesiąca nadchodzi karta równowagi. To jest karta bardzo ciekawa, karta mówiąca o tym, że osiągacie w pewien sposób sukces. Karta mówiąca o tym, że udaje Wam się doprowadzić do końca jakąś sprawę, jakiś proces, jakiś etap. Ale w kontekście tych wszystkich kart, które się dzieją, które u Was będą miały, które będą miały wpływ na Was w tym miesiącu, karta równowagi mówi o tym, że pod koniec miesiąca będziecie mogli odetchnąć. Poczujecie bardzo głębokie wewnętrzne zadowolenie z tego wszystkiego, co udało Wam się wypracować i osiągnąć w tym miesiącu. Czekają Was duże zmiany. Pod koniec miesiąca nadejdzie do Was poczucie zgody wewnętrznej. Będziecie zadowoleni z tego, jakie decyzje podjęliście. Będziecie zadowoleni z tych rewolucji, z tych wszystkich przemian, które miały miejsce. Jest to bardzo krótki okres czasu, tylko jeden miesiąc, a jednocześnie będziecie mieli wrażenie, że wszystko się zmieniło pod koniec miesiąca i że nareszcie odnaleźliście tą równowagę wewnętrzną, nareszcie odnaleźliście spokój wewnętrzny, dzięki któremu możecie dalej się rozwijać, dzięki któremu macie nadzieję, energię, chęć do tego, żeby iść do przodu, żeby działać dalej i żeby spełniać swoje marzenia, żeby spełniać te wszystkie pomysły, które macie w głowie i realizować te szanse, które będą się pojawiały w tym miesiącu. Zakończycie miesiąc bardzo pozytywnie, będziecie zadowoleni z tego wszystkiego, co wydarzyło się, co miało miejsce i dzięki temu będziecie mogli naprawdę zacząć się realizować tak, jak do tej pory marzyliście. Podsumowując, w tym miesiącu wyzwalacie się od czegoś, wyzwalacie się od swojej własnej upartości, determinacji, żeby przy czymś tkwić, żeby nie iść do przodu, nie braliście pod uwagę perspektywy innych osób, nie braliście pod uwagę tego, czy coś Wam służy, czy nie. Ta upartość już się kończy, wyzwalacie się od tej sytuacji, która była dla Was męcząca. Nadchodzi wiadomość, która będzie miała bardzo duży wpływ na Wasze życie, która bardzo dużo zmieni i nadchodzą wiadomości również bardzo dobre, dlatego że będziecie mogli dzięki temu wszystkiemu, dzięki tej całej przemianie, dzięki tej informacji wyzwolić się całkowicie od czegoś, co Was trzymało w ryzach, co nie pozwalało Wam się rozwijać. Karta koła fortuny zapowiada, że nareszcie będziecie mogli robić to, co zawsze gdzieś czaiło się u Was w głowie.
Będą pojawiały się świetne informacje, świetne szanse na rozwój, świetne możliwości. Nie bójcie się rozwoju finansowego, nie bójcie się marzyć o sukcesie, nie bójcie się iść do przodu, nie bójcie się również kontaktować się z osobą, która będzie miała bardzo pozytywny wpływ na Wasze życie, która będzie miała dobre, konstruktywne rady, która będzie chciała Wam pomóc, szczególnie jeżeli chodzi o Wasz rozwój zawodowy i materialny. Pod koniec miesiąca osiągacie spokój wewnętrzny, osiągacie zadowolenie z tego wszystkiego, co do tej pory się wydarzyło. Będziecie mieli wrażenie, że odnieśliście sukces, że czujecie się zadowoleni, że czujecie satysfakcję z tego wszystkiego, co udało Wam się zrobić w tym miesiącu. Miesiąc bardzo mocny, bardzo ważny i wszystko pójdzie po Waszej myśli. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.